Na początku stworzyłem niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a mój duch unosił się nad wodami. Wtedy rzekłem: niechaj się stanie światłość. I stała się światłość. Widząc, że światłość jest dobra, oddzieliłem ją od ciemności. I nazwałem światłość dniem, a ciemność nazwałem nocą. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień pierwszy.
Co ty, jeszcze śpisz? Wstawaj! Ej, egzamin masz dzisiaj, chłopie! Wstawaj!
Ej, weź, co mnie budzi?
Śniadanie, śniadanie już dawno gotowe!
Ej, weź, ja chcę się spać.
Ej, wstawaj, że...
Ej, weź, ja chcę się pospać.
Jezu.
Co? Egzamin? Egzamin! Egzamin!
Czekajcie.
A potem rzekłem: niechaj powstanie sklepienie w środku wód i niechaj ono oddzieli jedne wody od drugich. Uczyniwszy to sklepienie, oddzieliłem wody pod sklepieniem od wód ponad sklepieniem. A gdy tak się stało, nazwałem to sklepienie niebem. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień drugi.
Ja chcę do nieba? Żal.
Kowalski, jak zgłaszać Siadaj na miejsce.
A potem rzekłem: niechaj zbiorą się wody spod nieba w jedno miejsce i niech się ukaże powierzchnia sucha. A gdy tak się stało, nazwałem tę suchą powierzchnię ziemią, a zbiorowisko wód nazwałem morzem. Widząc, że były dobre, rzekłem: niechaj ziemia wyda rośliny zielone, trawy dające nasiona, drzewa owocowe rodzące na ziemi według swego gatunku owoce, w których są nasiona. I stało się tak. Ziemia wydała rośliny zielone, trawę dającą nasienie według swego gatunku i drzewa rodzące owoce, w których było nasienie według ich gatunków. A widziałem, że były dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień trzeci.
A to ten Magda zna kogoś? Magda.
O hej, Marek! Dobrze, że jesteś, chodź.
Hej.
Y, bo w ogóle y, dzisiaj umawiamy się razem ze mną i moja koleżanka. Idziemy dzisiaj w nocy, y, gdziekolwiek się przejść. Masz czas?
Znaczy, mam.
Dobra, to koło ósmej na rynku. Ok. Pasuje?
Dobra.
Super, dobra. To papa.
A potem rzekłem: niechaj powstaną ciała niebieskie świecące na sklepieniu nieba, aby oddzielały dzień od nocy, aby wyznaczały pory roku, dni i lata, aby były ciałami jaśniejącymi na sklepieniu nieba i aby świeciły nad ziemią. I stało się tak. Uczyniłem dwa duże ciała jaśniejące, większe, aby rządziło dniem, i mniejsze, aby rządziło nocą, oraz gwiazdy. I umieściłem je na sklepieniu nieba, aby świeciły nad ziemią, aby rządziły dniem i nocą i oddzielały światłość od ciemności. A widziałem, że były dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień czwarty.
Hej, Marek!
Hej. Cześć.
Przedstawiam ci moją koleżankę.
Hej.
Joasia. Cześć. I Marek.
Cześć.
Taki...
Będziecie tak stać?
No to chodźmy gdzieś, ja przynajmniej jestem za spacerem. Co? Wy na to?
Ja też.
Może być? Marek?
Spoko.
No to... Ja też się martwiłem, że dla was zapraszam.
A wiecie co? Bo dzisiaj jest noc spadających gwiazd.
Ale ekstra!
Ja tu widzę.
Przepraszam. Popatrz, tam leci spadająca gwiazda.
O, ekstra i to jest wielki wódz? Tak?
No, zobacz.
Ja, e, a w ogóle jak poszedł ci test?
Żal. Życie jest bez sensu.
Tak się...
Szkoła to porażka.
Jak tak możesz mówić? Przecież Bóg jest z nami.
Bóg? Przecież go nawet w ogóle nie widać. Skąd możecie w ogóle o nim wiedzieć?
No ale wiecie, my jesteśmy stworzeni do miłości z Bogiem i do bliźniego.
A skąd w ogóle to można wiedzieć? To też bez sensu.
A to jest nasza wiara.
No i zresztą co? No to wierzymy w to i co? Będzie niby nagle życie do, do, y...
No wierzysz w to, ale nie masz pewności. To jak ja tobie wierzę, że ty, przypuśćmy, robisz zadanie codziennie z historii, a możesz go w ogóle nie robić.
Ale to w ogóle, no i masz sens?
Ale co masz z tej wiary?
Całe, całe życie y, będziesz tam chodzić i się męczyć i co?
Co z takiej wiary w ogóle jest? Przecież to jest w ogóle bez sensu.
To idziemy?
No ja w zasadzie chyba jednak muszę już iść po dziesiątej.
No to pa.
No to Pasiu, dzięki, że przyszłaś. Czekaj, Marek, bo idę z tobą!
Potem rzekłem: niechaj się zaroją wody od roju istot żywych, a ptactwo niechaj lata nad ziemią pod sklepieniem nieba. Tak stworzyłem wielkie potwory morskie i wszelkiego rodzaju pływające istoty żywe, którymi zaroiły się wody, oraz wszelkie ptactwo skrzydlate różnego rodzaju. Widząc, że były dobre, pobłogosławiłem je tymi słowami: Bądźcie płodne i mnóżcie się, abyście zapełniały wody morskie, a ptactwo niechaj rozmnaża się na ziemi. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień piąty.
Braciszku, wracasz ze mną do domu?
Nie, weź mnie zostaw.
Ale jesteś dzisiaj na imprezę.
No i co z tego?
Jesteś na imprezę.
No i?
Trzeba popilnować dzieci.
No to sama zostań.
Ale zawsze ja to musiałam robić, a ty nigdy tego nie robisz.
No i dobrze, nadajesz się do tego.
No to idziesz?
E, nie, żal, nie wrócisz sama do domu? Może wpadniesz pod auto?
Cześć, Marek.
Cześć.
O, jak dobrze, że cię widzę. Mam rybkę dla Julki. Weźmiesz? O, obiecała się zaopiekować.
Ale rybą?
Wiesz co, ja już muszę lecieć. Cześć!
Ryba. Bezużyteczne stworzenie. Po co posiadać coś, co nie daje żadnego zysku? Ale chrześcijanie są naiwni. Chcą, by traktowano ich poważnie, a wybierają sobie za symbol taką głupią rybę. Nie, ja się na to nie piszę.
Potem rzekłem: niechaj ziemia wyda istoty żywe różnego rodzaju, bydło, zwierzęta pełzające i dzikie zwierzęta według ich rodzajów. I stało się tak. Uczyniłem różne rodzaje dzikich zwierząt, bydła i wszelkich zwierząt pełzających po ziemi. I widziałem, że były dobre. A wreszcie rzekłem: uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. Niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, nad bydłem, nad ziemią i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Stworzyłem więc człowieka na swój obraz, na obraz swój go stworzyłem. Stworzyłem mężczyznę i niewiastę. Po czym błogosławiłem im, mówiąc do nich: bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną, abyście panowali nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. I rzekłem: oto wam daję wszelką roślinę przynoszącą ziarno po całej ziemi i wszelkie drzewo, którego owoc ma w sobie nasienie. Dla was będą one pokarmem, a dla wszelkiego zwierzęcia polnego i dla wszelkiego ptactwa w powietrzu i dla wszystkiego, co się porusza po ziemi i ma w sobie pierwiastek życia, będzie pokarmem wszelka trawa zielona. I stało się tak. A widziałem, że wszystko, co uczyniłem, było bardzo dobre.
Halo?
Halo, Marek? Julka jest, jest w szpitalu. Potrąciło ją auto. Halo? Halo? Mar- Marek! O, Marek! Dobrze, że jesteś. Mamy do ciebie list. Od siostry.
Od siostry?
Od Juli, no. A my już musimy iść. Cześć.
Pa. Dzięki.
Drogi braciszku, na początku chciałabym cię przeprosić za swoje zachowanie.
Wiem, że od dawna nie możemy się dogadać i wiem też, że to moja po części wina. Bardzo często
Kierowałam się tylko swoim egoizmem i może przez to nie możemy znaleźć wspólnego języka.
od momentu wypadku uświadomiłam sobie, że rodzina jest dla mnie najważniejsza.
Wreszcie znalazłam sens mojego życia i chyba zaczynam wierzyć. Wierzyć, że ktoś nade mną czuwa. Rozumiesz, Marek? Chcę, aby nasze relacje wyglądały jak dawniej.
Pamiętasz, jak gdy byliśmy mali, uciekaliśmy w nocy na drzewo i wyobrażaliśmy sobie, że to nasz statek?
Albo kiedy piekliśmy z mamą placek. Ty wysypałeś mi na głowę mąkę. Ja też nie byłam obojętna i dostałeś ode mnie jajkiem.
W momencie wypadku uświadomiłam sobie, że nie warto marnować czasu na kłótnie. Chciałabym, byś znalazł cel swojego życia.
Chciałabym, byś znalazł cel swojego życia.
Byś odkrył to, co ja odkryłam.
Byś odkrył to, co ja odkryłam. Tego kogoś.
Tego kogoś. Julia.
Julia.
W ten sposób zostały ukończone niebo i ziemia oraz wszystkie jej zastępy stworzeń. A gdy ukończyłem w dniu szóstym swe dzieło, nad którym pracowałem, odpocząłem dnia siódmego po całym swym trudzie, jaki podjąłem. Wtedy pobłogosławiłem ów siódmy dzień i uczyniłem go świętym. W tym bowiem dniu odpocząłem po całej swej pracy, którą wykonałem stwarzając.
On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu Go masz.
Światłem jest w ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest tu, dobry jest każdy czas. Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu Go masz, światłem jest w ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest
Wtedy pobłogosławiłem ów siódmy dzień i uczyniłem go świętym. W tym bowiem dniu odpocząłem po całej swej pracy, którą wykonałem stwarzając. Oto są dzieje początków po stworzeniu nieba.
światłem jest w ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest tu, dobry jest każdy czas. Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu Go masz, światłem jest w ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest tu, dobry jest każdy czas. Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu Go masz, światłem jest w ciemną noc.
Chcieliśmy bardzo podziękować wszystkim zaangażowanym w to dzieło. Wszystkich, którzy wspierali nas modlitewnie i materialnie. <laughs>
Dobrze.
Chcieliśmy podziękować bardzo Panu Bogu, że opiekował się nami i Maryi, że opiekowała się nami w czasie tego przedsięwzięcia. I może brawa dla Jezusa. Dziękujemy bardzo za oglądnięcie nas i prosimy, polubcie to na Facebooku.
I pamiętajcie, że za niedługo następna edycja.
<laughs>
Start.
Halo?
Halo? Halo, Marek? Julka jest w szpitalu. Przyjechało ją auto. Halo! Marek! Halo, Marek! Uwaga, start!
Halo?
Halo! Marek! Julka jest w szpitalu. Ja nie mogę! Nie! Nie kręcimy! Nie kręcimy!
Wtedy pobłogosławiłem ów siódmy dzień.
Start! Czekaj! Start!
Ja chcę do nieba? Tak, tak mamy się tak kłócić.
Kręć śpi już, cicho.
Nie, na, ra- na razie to wyłączasz i tyle będzie. Tylko aż zadzwoni. Dobra, no to bardziej się... O właśnie. Nie zaczesuj. O tak. No właśnie.
Kiedy start? Już start?
No.
No to co?
Tylko cię zgubiłam.
Czekaj! Prawie. Start!
Rybę?
No tak, Julka obiecała się zaopiekować.
Masz mi to wcisnąć na hama. Masz mi... No.
Start!
Mógłby, mógł,
No to jeszcze raz, no rób!
mógłbyś przekazać tę rybkę Julce?
Nie, bo się śmiał. No dawaj! Uwaga, trzy, cztery, start!
Mógłbyś przekazać tę rybkę Julce?
Rybę?
Obiecała się zaopiekować.
Ale... I kazan! I kazan! I kazan!
Herezję, herezję, ale mam mokrą dupę. Herezję, herezję, ale mam mokrą dupę. Herezję, herezję, ale mam mokrą dupę.
Start. Dobra.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Nie, on nowa, bo się śmieje, jak ty mówisz. Dobra, dobra, trzy, trzy, cisza. Start.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Uwaga. Start.